Cześć, witaj serdecznie. Właśnie jadę na viewing nieruchomości, którą będziemy licytować na aukcji. Jeżeli chcesz zobaczyć, co to jest, to chodź ze mną. No to chodźmy zobaczyć ten dom teraz.
Więc dzisiaj jesteśmy w Coventry i oglądamy nieruchomość, która jest wystawiona na aukcji online, która kończy się jutro, czyli we wtorek. Wszystkie studia mają osobną łazienkę i kuchnię, ale są w takim stanie, jak widzicie teraz, czyli nie najlepszym. Nie uwierzycie, ale mieszkał tutaj ktoś w tych flatach do grudnia jeszcze tamtego roku, czyli parę miesięcy temu. We flatach jest do zrobienia wszystko, ale mają one osobne liczniki, jest tylko elektryka, czyli nie ma gazu, ale dosyć dużo do zrobienia. Każdy flat ma osobną kuchnię, osobną łazienkę, ale jego powierzchnia jest dosyć mała.
Więc jak widzicie, to jest ta nieruchomość, którą będziemy licytować we wtorek na aukcji. 12 flatów. Nie jest to taki zwykły deal i nie jest taki prosty, oprócz tego, że wygląda okropnie, jak widzicie i widzieliście na filmiku, to jest tutaj strasznie i śmierdzi także, o, śmierdzi także, o, śmierdzi także, o. Dosyć taki deal kreatywny. Zobaczymy, co z tego będzie już we wtorek.